Cześć, witajcie, z tej strony Riotrek. Dzisiaj gramy Uzbekistanem i będziemy tworzyć Emirat Buchary? Nie, to jest za małe. Turkik Khan Hagante? Raczej nie, bo takie... No, mi się nie podoba. Będziemy tworzyć wielkich Suledżów, którzy mają takie o tereny. Dlatego zaczynajmy! A więc pierwszą wojną będzie Kirgistan. Yy, no, Kirgistan, który został jakiś czas temu dodany na mapy Google. No, tutaj wchodzimy do tego Kirgistanu. Kirgistan nie ma co powiedzieć oczywiście. No, już tak naprawdę nie istnieją. Anektujemy ich i będziemy przechodzili za chwilę do następnej wojny. A więc widzimy się w następnej wojnie. Tadżykistanem oczywiście podpisujemy pokój, bierzemy wszystko i uderzamy w Turkmenistan. Oczywiście Turkmenistan, tak samo jak Tadżykistan, ma takie szanse, że prawie w ogóle, więc wchodzimy jak do siebie. I co, no i już nic z nich prawie nie zostało jeszcze. I ta stolica, w której wchodzimy. Ogólnie to co nam tutaj będziemy musieli podbić Afganistan, Kazachstan i Chiny oraz Iran. Ale myślę, że Iran i Chiny wykorzystamy typowe wojny, które wyko- jedną z nich nawet wykorzystałem w poprzednim odcinku w filmie z Armenią, gdzie jak wiecie, no wykorzystałem wojnę na froncie Turcja-Iran, atakowałem Turcję, ale tym razem zaatakujemy Iran. Ale to jak się pomiędzy. Aktualnie um, ja będę, ja tutaj dobiję Turkmenistan i Afganistan spróbujemy podbić. Dobrze, teraz atakujemy Afganistan. Oczywiście wojna powinna pójść łatwo. Sporo dywizji, ale nie mogę nic obiecać, nie mogę.
Ci będą próbowali uciekać, ale my ich wybijemy prędzej, później przynajmniej. Taką nadzieję. Ale no cóż. A więc teraz będziemy podbijać Kazachstan. Oczywiście będzie pewnie sporo armii, dokładnie trzydzieści tysięcy, dlatego myślę, że no Kazachstan nie ma zbytnio, no w sumie nie ma jak mieć, ale no nie można na pewno lekceważyć od razu przeciw. No, podbiliśmy Kazachstan, a więc teraz uderzamy w, w Iran, bo z tego powodu, że mają aktualnie wojnę, to wolałem to wykorzystać teraz niż później. Dobrze, więc to jest już Iran podbiłem, więc podpiszę pokój. Naszym kolejnym celem, podbiłem tutaj kawałek Arabii Saudyjskiej, jedną prowincję później podbiję, ale naszym kolejnym celem będzie Turcja. No to atakujemy Turcję. Daliśmy pokój na razie, yy, no i uderzę później w nich jeszcze raz, bo nie byliśmy do końca gotowi. A więc teraz podbijamy Syrię, która ma wojnę z Armenią, z którą walczyliśmy w poprzednim odcinku. Zobacz, możecie to zobaczyć na kanale, bo graliśmy i tworzyliśmy Cesarstwo Armenii, a tutaj teraz podbijamy, no, podbijamy Syrię, która nie ma w ogóle szans.
Podbijamy Syrię. Ja tutaj po, pomiędzy przerwą do, podbiłem tu tereny potrzebne nam, takie mniejsze i mniej ciekawe do podbicia, ale potrzebne nam. No i, i po cięciu tak naprawdę będziemy się bić już z Turcją i będziemy kończyć odcinek, a ja w, w trakcie przerwy podbiję resztę potrzebnych nam ziem. A więc widzimy się po przerwie. A więc naszym celem teraz będzie Turcja. Turcja to jest nasz ostatni pozostały przeciwnik, już resztę przeciwników, no, już się nimi zająłem. Zaraz w końcu zakończymy ten odcinek po dosyć długim czasie. Oczywiście w Turcję się wbijamy. Nie ma co szczędzić sił. Musimy zająć to, co nam się należy jako Uzbekistan, czyli tereny Wielkich Suledżów. Dobra. Uderzmy w Portugalię, bo mnie zdenerwowali uderzając. Mam nadzieję, że niczym nas ta Portugalia nie zaskoczy. Podbijamy. Mm. Oczywiście Portugalia nie ma co powiedzieć w tej wojnie. Ja ogólnie chcę już pokój. Pokonaliśmy ich. Ale ja... Ale mamy jeszcze wojnę z Portugalią.
Dobra. Podbiliśmy, czyli no to już będzie koniec tego odcinka. Ja tworzę wielkich Suledżów. No potężne państwo zrobiliśmy. A więc ja byłem Riotrek, wy byliście wspaniałą widownią, a ja skończę ten odcinek i pa pa!